Przypomnę, że kupiliśmy bilety na najwyższy standard V I P a, a jak jest, każdy widzi. Stoimy tutaj już z półtorej, dwie godziny, więc jest masakra.
Co my robimy? Jakby, I mean, <laughs> e, właśnie dostałam lęku wysokości. Serio.
Cześć, witajcie ze stolicy Laosu, ze słonecznego Wientian. Mieliśmy dzisiaj jechać do Kambodży autokarem około dwadzieścia godzin, natomiast zmieniliśmy plany. Zostajemy w Laosie na kolejne dwa dni. Pokażemy Wam największe wodospady w Laosie, fajną tyrolkę oraz podróż nocnym autobusem do miejscowości Pakse, którym będziemy jechać około trzynaście godzin dzisiejszej nocy. Także zapraszam serdecznie. Wchodzimy sobie właśnie na ten łuk, nazywa się to Victory Monument. I z góry, jak już będziemy mieli widok na panoramę miasta, na cały Wietnam, chciałbym Wam wspomnieć o jednej rzeczy, której nie spodziewaliśmy się przyjeżdżając do stolicy Laosu. Więc idziemy na górę i już mówię, o co chodzi. Na pierwszym piętrze znajduje się wystawa, która informuje o historii całego tego łuku, całego tego Victory Monument. Można zobaczyć, jak to wyglądało sprzed laty, jak wyglądały etapy renowacji tego miejsca. Także zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy w górę. Jak już doczytałem, jest to brama triumfalna, a nie łuk triumfalny, jak to mówiłem wcześniej, ale tak, może się mylić i może mieć duże podobieństwo z tym, który stoi w Paryżu, z tego względu, że został on wybudowany w latach pięćdziesiątych, a w latach pięćdziesiątych było jedno państwo, Indochiny, które było połączeniem Wietnamu, Kambodży i Laosu. Francuzi kolonizowali te państwo tutaj. I w momencie, gdy Francuzi walczyli o niepodległość i ta niepodległość upadała, zbudowali po prostu tutaj coś na podobie łuku triumfalnego, który widzimy w Paryżu. I jest to takie upamiętnienie tego wszystkiego. Budowa zaczęła się w latach pięćdziesiątych siódmych, później była przerywana dosyć często, by finalnie wyglądała tak, jak wygląda obecnie po wszystkich renowacjach. Dotarliśmy właśnie na trzecią kondygnację monumentu. Jesteśmy już na zewnątrz, widzimy stąd widoki miasta. Natomiast nie jest to jeszcze najwyższy punkt tego wszystkiego, ponieważ na dachu, można powiedzieć, nie wiem jak to nazwać, na górze otwartej części tego monumentu są jeszcze budynki i mają one schody prowadzące w górę, więc sprawdzimy, co jest na samej górze.
Dotarliśmy właśnie na samą górę. Tak prezentują się widoki z tego miejsca. To jest jeden z ołtarzyków buddyjskich, na którym, jak widzicie, leży sporo gotówki, także sporo ludzie zostawiają tutaj datków dla Boga, dla Buddy. Przyjeżdżając do Laosu nie wiedzieliśmy praktycznie o Laosie nic, sprawdzaliśmy, jakie są ceny, trochę atrakcji, więc tak bardziej pod kątem turystyki i tego wszystkiego nie zgłębialiśmy się w historii tego kraju, no bo co się mogło dziać w Laosie? Będąc tutaj w Wietnam, nie wiedzieliśmy, co mamy z sobą zrobić, bo tak naprawdę nie ma tutaj za dużo atrakcji, które by nas interesowały, tak jak na północy Laosu, gdzie są świetne góry, jakieś pola ryżowe, wodospady i tego typu rzeczy. Tutaj tego po prostu nie ma. I będąc tutaj drugi dzień, znaleźliśmy muzeum, które pokazuje historię Laosu, historię tego, co zrobili tu Amerykanie. A Amerykanie no, prowadzili masakryczną wojnę w Laosie, bombardowali Laos. Toczył się tak zwany konflikt laotański, głównie z udziałem Amerykanów i Wietnamczyków. Trwał on w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć i pochłonął on tysiące niewinnych Laotańczyków. Podczas tego konfliktu Amerykanie robili zrzuty bomb na Laos trzysta czterysta razy dziennie. Więc to, co się dzieje teraz w innych krajach, to naprawdę jest nic przy tym, co, co działo się tutaj. I tak naprawdę Amerykanie nie robili tego wcale pod banderą amerykańskich wojsk. Wszystkim kierowało C I A i było to wszystko utajniane. Opinia publiczna dowiedziała się dopiero o tym wszystkim w latach osiemdziesiątych i tak naprawdę Laos nie usłyszał nawet głupiego przepraszam od Ameryki. Zginęły tysiące ludzi. Do tej pory giną ludzie z tego względu, że Amerykanie wpadli na pomysł zrzucania bomb, które były dużej wielkości i miały w sobie małe bomby. Bomba zrzucana z samolotu na wysokości trzydziestu, pięćdziesięciu, stu metrów rozwalała się i wyrzucała z siebie małe bombki, które rozwalały bardzo dużą powierzchnię naraz. Dużo z tych bomb nie wybuchło do tej pory i cały Laos pokryty jest niewybuchami. Także Laos jest pochłonięty ogromną tragedią. Do tej pory na stoiskach, na targach, na, tym, na, na wszystkich marketach można kupić sobie części bomb, które teraz są zamienione na racze, na jakieś pamiątki, na, na coś, co po prostu symbolizuje. I moim zdaniem zrobili to oni po to, Żeby turyści to wywieźli te szczątki, kawałki bomb do innych krajów i pokazali, co tutaj tak naprawdę się wydarzyło. Do tej pory co roku giną ludzie. Obejrzyjcie sobie filmik, który wrzucam właśnie w opisie i, i zobaczcie, że naprawdę warto tu przyjechać i ich wspomóc. Monument był naszą ostatnią atrakcją w stolicy Laosu, Wietnam. Kierujemy się teraz do hotelu, bierzemy bagaże, idziemy coś zjeść i widzimy się na dworcu autobusowym. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, ale jedziemy właśnie tuk-tukiem, bo okazało się, że autobusy miejskie Wietnam w stolicy Laosu nie jeżdżą po godzinie siedemnastej.
Weekendy.
W weekendy, tak, w weekendy nie jeżdżą, a musimy się dostać na dworzec autobusowy, który jest oddalony dziesięć kilometrów od centrum miasta, więc od nas dziesięć kilometrów. I w tym celu wzięliśmy sobie tuk-tuka, ponieważ żadna aplikacja...
Jest to typ, typ właśnie otworzył piwo i pije piwo. Nasz kierowca.
<laughs> Tak, taka sytuacja, tak, ale żadna aplikacja z taksówkami tutaj nie działa, nie funkcjonuje, mimo że widzieliśmy, że jeżdżą oklejeni w Kok Kok, Kok Kok, tak się nazywa aplikacja, ale no nie wyszukuje nic, żadnych przejazdów i tak dalej, nikt nas nie chce, więc wzięliśmy tuk-tuka z ulicy. Na początku zaoferował nam przejazd za dwieście tysięcy kipów, czyli około czterdzieści złotych, ale zbiliśmy cenę do stu trzydziestu tysięcy i jedziemy za dwadzieścia sześć złotych te dziesięć kilometrów, więc zobaczymy, za półtorej godziny mamy autobus, lecimy. Dojechaliśmy już na dworzec południowy Wietnam. Jakoś się udało po tej przeprawie tuk-tukiem i zaraz wam pokażę, jak wygląda nasz autobus. Tak wygląda dworzec. Z tego, co się dowiedzieliśmy, to mamy łóżka pojedyncze, więc się udało, bo bardzo często są łóżka podwójne, że leży się po prostu po dwie osoby na łóżku. My mamy pojedyncze, więc super. Więc idziemy i zobaczymy. Autobusów jest naprawdę mnóstwo, a niektóre autobusy, jak zaraz zobaczycie, już wam pokazuję, dosłownie autobus na autobusie. Oddaliśmy już bagaże do bagażowni. Te większe, bo te mniejsze zabieramy ze sobą. Czekamy do dziewiętnastej trzydzieści, bo dopiero od tej godziny można wchodzić na pokład. Pokażę wam teraz, jak wygląda bagażownia. Tak to wygląda. Trochę boimy się o swoje torby z tego względu, że ludzie tu wożą dosłownie wszystko i wszędzie.
Okej, powoli pakujemy się do autobusu. Każdy przed wejściem tradycyjnie dostaje reklamówkę foliową, żeby schować swoje buty. No i każdy po autobusie chodzi dzisiaj w nocy na bosaka. Więc w sumie no, jest to z jednej strony takie mm-hmm, ale po tym czasie, jaki spędziliśmy już po prostu w Azji, stało się dla nas to normalne i jeśli będzie stosunkowo czysto na podłodze, no to jest okej, nie? Więc zobaczymy, co będzie dalej. Wchodzimy i zobaczcie sami, jak to wygląda. Jesteśmy już w autobusie. Idziemy sobie na pięterko. I jesteśmy. Tak to wygląda z jednej strony, tak to wygląda z drugiej. Ktoś tam z tyłu będzie miał fajną kanapę na ostatnich miejscach. Ale idziemy do siebie. Dzień dobry.
Welcome to my crib.
Oprowadź nasze pomieszkaniu.
E, to jest nasze mieszkanie, już tutaj rozłożyłam taki śpiwór e, z Decathlonu, to jest takie prześcieradło do śpiworu. E, zawsze w takich miejscach wolę je mieć rozłożone. E, mamy kołderki, tutaj miejsce na nasze bagaże. No i tak to wygląda.
Tak wygląda nasza dziupla na dzisiejszą noc. Mamy półeczkę, gdzie możemy sobie swoje bagaże właśnie małe przechowywać. E, miejsce do leżenia jest około półtorej metra, coś takiego. E, pod nogami i pod tyłkiem jest dosyć miękko, ale tutaj za plecami jest normalnie twardo, bez żadnego zmiękczenia, tak jakby na desce się leżało. No i widzicie, tak jakbym siedział, więc nie jest to raczej dla ludzi mojego wzrostu, niczego takiego, bardziej dla Azjatów. Ale zobaczymy, jak będzie w trakcie jazdy, także jesteśmy pozytywnie nastawieni. Łóżeczko dwuosobowe, a nie jednoosobowe, tak jak myśleliśmy, więc zobaczymy, co będzie dalej. Nagrywamy to drugi raz, bo jak nie włączę mikrofonu, którego teraz już nie mam, bo są <laughs> takie wibracje tutaj w autobusie, że po prostu go nie używam, jest masakra. Eee, to przed chwilą to nagraliśmy, no i oczywiście miałem w pionie zamiast w poziomie kamerę, więc... Ale wracając do tematu, słuchajcie, w ogóle jesteśmy tutaj na łożu naszym i zobaczcie, jesteśmy bark w bark, dosłownie.
Tak byłoby mi wygodnie.
Tak, tak, tak byłoby idealnie, jakby tak leżeć, ale tak nie ma niestety. No i słuchajcie, i tu leżymy i wykupiliśmy dwa miejsca. To nie jest, że wykupujecie sobie jedną miejscówkę i macie takie łoże, tylko dwa miejsca. I jeżeli ktoś jeździ w pojedynkę, to kupi sobie takie jedno miejsce i dochodzi do niego, wiecie, druga osoba, nieznajoma i tak dalej. I
Dajmy taki przykład, e, może ja się wypowiem z mojej e, kobiecej perspektywy. Gdybym tutaj samotnie przyjechała podróżować, wykupiłabym tylko jedną miejscówkę, no i mam, wiecie, dwadzieścia sześć lat i tak dalej. Obok mnie równie dobrze mógłby e, położyć się jakiś ziomek, który ma sześćdziesiąt lat i musielibyśmy razem tak spędzić trzynaście godzin w nocy.
No, jest to crazy na maksa, także...
Niekomfortowo.
No ale wiecie, jakby spojrzeć okiem tego sześćdziesięciolatka, to są dla niego pewne plusy.
Ciecie!
O czwartej w nocy zatrzymaliśmy się na takiej uliczce ciemnej całkowicie, ze straganami, z jedzeniem, z jakimiś paczkami, w sumie nawet dokładnie nie wiemy, co tutaj jest. No i co, i każdy coś tam sobie bierze, kupuje. Chwila przerwy i jedziemy dalej. Drogi są po prostu tragiczne, jedziemy cały czas trzydzieści czterdzieści na godzinę po takich dziurach, że to ciężko jest nawet to opisać, nie? Jest masakra na maksa. Wróciliśmy właśnie z dworu, jest równo czwarta rano i chyba zaraz będziemy ruszać. Zasypiam. Mieliśmy być około dziewiątej już na miejscu, a z tego co widzę będziemy pewnie około jedenastej. Jak dobrze pójdzie, przy dobrych wiatrach.
To jest miła odmiana po Tajlandii, bo tam zazwyczaj jak mieliśmy być o dziesiątej, to lądowaliśmy na dworcu o piątej nad ranem. Więc dwojga złego mi się wydaje, że lepiej tak. Pójdziemy do hotelu, jak nas zobaczą, to myślę, że <laughs> szybko dostaniemy pokój.
No. Zostało nam dwieście sześćdziesiąt kilometrów do celu, czyli jakieś cztery do pięciu godzin jazdy, bo po prostu drogi są masakryczne. I nie wiem, czy w związku z tymi drogami, czy, czy coś się wydarzyło z tym autobusem, ale nam się zepsuł i stoimy tutaj już z półtorej, dwie godziny, więc jest masakra. Kierowcy i obsługa za bardzo nie potrafią mówić po angielsku. Jedyne co powiedzieli to school bus, więc domyślamy się, że czekamy po prostu na busa, który jakiś ze szkoły będzie jechał i nas zabierze gdzieś może na jakiś inny przystanek, dworzec czy cokolwiek takiego. Więc zobaczymy, co się będzie działo, ale w ogóle z tym busem jest takie nieporozumienie, że on co chwilę nam gaz. Oni jechali normalnie po drodze, jechał trzydzieści czterdzieści na godzinę i w pewnym momencie im gaz, gasły wszystkie światła w środku, przejechał parę sekund i odpalał silnik od nowa, więc dziwna akcja. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. To przyjechali właśnie elektrycy, bo jeszcze jakaś linia energetyczna się zerwała i wisi, więc będą naprawiać. A tak przy okazji transportuje się wodę w Laosie, więc to jest hit. Cała góra autobusu załadowana i pół autobusu w środku. Opowiedz, co się właśnie wydarzyło w telegraficznym skrócie.
E, podjechał autobus, który jak widzicie jest cały zapakowany ludźmi, a tutaj są puste butelki i na dachu też jest milion pustych butelek. E, no i okazało się, że mamy do niego wsiąść, <laughs> więc siedzimy na przesyłkach kurierskich innych ludzi, którym współczuję, e, i w ten sposób będziemy jechać. E, no.
Laos to wyzwanie i przygoda.
Ogólnie to jeszcze tylko przypomnę, że kupiliśmy bilety na najwyższy standard V I P-a, a jak jest, każdy widzi. Jesteśmy sześćdziesiąt osiem kilometrów przed Pakse. Wyładowaliśmy już trochę butelek z dachu i nakrętek ze środka.
<laughs>
Nie jest kolorowo.
I czujemy się tak, jak wyglądamy.
Śpiąco. Tak, na maksa.
<laughs>
Słuchajcie, to jest hit. Po prostu tu nie da się stopy nigdzie postawić, a wsiadają, zobaczcie tam z tyłu. I sprzedają z grilla kury, jakieś owoce i w ogóle masakra, co się tutaj dzieje po prostu, nie? Zobaczcie. Handel obwoźny w autokarze, w którym nie ma w ogóle miejsca, w którym jesteśmy zawaleni totalnie. Słuchajcie, pięćdziesiąt kilometrów przed Pakse zwolniło się miejsce, także jest teraz ekskluzywnie, prawda?
Oj.
All inclusive, mamy miejsca V I P, tak jak zapłaciliśmy, prawda? Zobacz. Jakiś ku-, ile miejsca, kurczaczek jeszcze jakiś został po kimś.
Ile miejsca na nogi.
No świetnie po prostu, dniami. Właśnie dojechaliśmy, rozpakowaliśmy się i idziemy do hotelu. W sumie nie wiem nawet, jak daleko mamy, czy to jest kilometr, czy to jest dwa trzy kilometry, bo nie mamy internetu. Więc na Google Mapsie nie mamy jak sprawdzić. No ale zobaczymy. Idziemy, miejmy nadzieję, że nie będzie daleko. Wiemy, w którym kierunku trzeba iść na pewno do hotelu. Jesteśmy już w miejscu, które znalazłem tydzień temu. Dosłownie wyskoczyła mi jakaś rolka na Instagramie z wodospadami, z, z tyrolką i, i tym wszystkim. I mieliśmy jechać do Kambodży. Mieliśmy już być od kilku dni w Kambodży, ale podjęliśmy decyzję, że jedziemy to zobaczyć, bo jest to w Laosie, sześćset kilometrów na południe od stolicy. No i co? No i przejechaliśmy tym autobusem, którym już widzieliście, co tam się działo. Przespaliśmy się dwie nocki, udało nam się zarezerwować tutaj ten zipline z małymi problemami, ale udało się. No i co? Idziemy sprawdzić, jak będzie, także zapraszam z nami.
Tu jedna z takich ciekawostek, że jest lina treningowa do zipline'u, żeby wiedzieć, jak hamować, kiedy podnieść nogi, kiedy wstać i tak dalej, więc fajnie, że mają coś takiego. Tutaj mamy taki cennik. Oczywiście wszystko pokazuję w dolarach, bo to najbardziej się dla nich opłaca. E, zwykły zipline kosztuje trzydzieści pięć dolarów i są cztery zjazdy różnymi zipline'ami. My wybieramy ten za sześćdziesiąt dolarów, on jest z kawą, którą będziemy pić. E, tutaj jest osiem dolarów za filmowanie i dwieście dolarów, jeśli chcielibyście spędzić noc na linach w hamaku.
Może jednak zrezygnujemy z tego challenge'u.
Trochę wysoko, co?
Ja, no, nie chcę, no.
Dobra, jestem już ubrany, tak jak widzieliście, pan mnie odział, także zobaczymy, co to będzie. Chcieli nas zrobić na kasę, ale o tym później, więc to jest ciekawy case na przyszłość, jeżeli ktoś tu będzie się wybierał. No będzie ciekawie, bo powiem szczerze, zobaczyliśmy te wodospady i <laughs> jest adrenalinka już teraz nawet. A tak to wygląda, zaczynamy tutaj i mamy czterysta trzydzieści dwa metry do pokonania tutaj na zipline, ale my ten pierwszy zipline będziemy też robić z kawą, a później będziemy jeszcze raz lecieć nim bez kawy, więc to jest też mega fajne. No i później lecimy sobie tutaj, kładeczka i tak, na takich wysokościach. No mega, mega, mega. No dobra, mamy jeszcze chwilę, więc opowiem wam, jak to wyglądało, jeśli chodzi o kasę. I napisałem na Facebooku do nich na Messengerze, czy mogę zarezerwować i o dwudziestej, przed dwudziestą pierwszą wczoraj odezwali się, więc to jest w ogóle hit. Napisałem rano. E, no i zarezerwowali, nie było problemu, na jaką chcemy godzinę i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, ale pisaliśmy też o stawkach i tutaj za ten zipline cały plus jeszcze ten zipline z kawą płaci się sześćdziesiąt dolarów. A my powiedzieliśmy, że chcemy płacić w ich kipach, no bo nie mam dolarów, mamy odłożone na wizę do Kambodży. I on napisał, ok, no to sz-, mi na czacie, ok, no to sześćdziesiąt dolarów, to jest tysiąc, ym, to jest milion dwieście tysięcy kipów. Ja mówię, no spoko, plus tam nagrywanie sto pięćdziesiąt tysięcy kipów, to wszystko za osobę. E, I przyjechaliśmy tutaj, no i mówimy, że chcemy to, to i tamto, no i on nam podaje, no dobra, no to milion czterysta tysięcy kipów za sam zjazd, a my tak, nie no, mówił milion dwieście tysięcy kipów, nie?
I siedzieliśmy w tym biurze, nie wiem, z dwadzieścia minut, coś takiego. On tylko dzwonił, ciągle gdzieś tam zdjęcia robił tych, tej wiadomości, tego wszystkiego, mimo że z tej samej firmy, co i tamten gościu. I ewidentnie chciał nas po prostu naciągnąć na dwieście tysięcy kipów z tego względu, że jak tutaj przychodzicie i chcecie sam ten zjazd na zipline bez kawy, kosztują trzydzieści pięć dolarów. I oni wszystkim mówią, że to jest siedemset tysięcy kipów, jeżeli ktoś chce zapłacić. Czyli no jasno, wychodzi dwadzieścia tysięcy kipów za dolara. A tutaj sześćdziesiąt dolarów, więc powinno wyjść milion dwieście tysięcy, tak jak nam napisał na czacie, a do nas powiedział milion siedemset tutaj na miejscu, więc myślę, że zobaczył nasz, pomyślał, a może jakiś łatwy hajsik czy coś, dwieście tysięcy kipów na osobie, no i chciał zrobić, nie? Ale nie daliśmy się, bądźcie czujni w takim razie. Jeżeli ktoś tutaj przyjedzie, no to trzeba uważać, no bo dwieście tysięcy kipów to już można mieć no, dwa obiady dla jednej osoby i takie fajne nawet tutaj w Laosie.
Jak wrażenia?
Eee, fajnie. Słuchajcie, tak nagrałem te wideo, ten zjazd, że to jest po prostu jakiś hit. Więc pokażę wam urywek, <laughs> dlaczego tego nie wstawię w całości, ale pokażę wam za to, jak Ada ma nagrane, bo mieliśmy wykupione wideo, ale myślałem, że oni mają swoje kamery, jakieś, wiecie, GoPro czy coś i będą nas nagrywać z boku, a okazało się, że oni biorą po prostu wasz telefon w rękę i jadą po równoległej linie razem z wami, a ja już miałem selfie sticka, więc no myślałem, że nagram trochę bliżej, lepiej, a wyszło tak, że nagrałem niebo.
Okej. Wow!
Robi wrażenie. Mega jest.
Ja.
Czajcie na kawę tutaj, nie? O cię, panie!
Ale jest.
Ale nie widać wodospadów w ogóle.
Nie widać, ale chyba nas jeszcze przepchają moim zdaniem.
Myślisz?
Powiem wam tak, skakałem już z dachu stadionu, skakałem na bungee i to jest moja drugi part z tyrolkami, ziplinem. Ale jest crazy, jak patrzę w dół, to można nie mieć lęku wysokości, bo moim zdaniem ja nie mam, ale to już jest taka wysokość, że naprawdę...
Crazy. Szok. Patrzcie na to. Thank you.
Ej. Trochę krzywo, ale
Tak, pan nam daje kawkę, niestety nie da się tego uchwycić bardziej, słuchajcie, szkoda. O, ale jest Rafałek i jest e, wodospad.
jest perfekto, powiem wam. Myślę, że filiżanki są w cenie zbicia, także...
<laughs> Trochę tak ekskluzywnie, nie? Że to porcelana <laughs> jest jakaś.
Tak, porcelana, a nie plastik.
Tak.
Ale jest hit, nie? To jest po prostu niesamowite. <laughs> Zajebiste to jest. Jak odczucia na szybko?
Mega, serio, to było, to było tak super, że em, podobno teraz wodospad nie wygląda dobrze, bo jest pora sucha. Gdybyśmy byli tutaj jeszcze raz w porze deszczowej, to i tak chciałabym tutaj przyjść. W ogóle myślę, że chyba e, za każdym razem jak będziemy w Laosie, to ja chcę tu wrócić, bo tu jest tak super. Kosmos. Płaski, płaski. Płaski chcę, tak. No.
Jesteśmy już na parkingu, także wszystko się skończyło, ale nie odjeżdżamy jeszcze do hotelu. Jedziemy na drugi wodospad. Ogólnie są tutaj cztery, ale że mamy ograniczony troszeczkę czas i znaleźliśmy jeszcze jeden wodospad, który ma w miarę ok drogę, więc jedziemy go zobaczyć. I mały protip dla Was, jeżeli będziecie chcieli tutaj przyjechać, nie śpieszcie się, nie przyjeżdżajcie tutaj z rana. Nie spodziewaliśmy się, że to, co jest napisane na Google'u i, i w internecie w ogóle o tym miejscu, że są tutaj tłumy i tak dalej. Jest godzina trzynasta, nie ma tutaj nikogo. Więc jeżeli przyjechalibyście tutaj teraz, to macie prywatną objazdówkę ziplinem i jest mega, naprawdę polecam przyjeżdżać tutaj po południu, a nie z rana. Jesteśmy już na drugim wodospadzie. Tak on wygląda. Z góry nie widać go w ogóle, jeśli chodzi o parking, a zejście i ogólnie cała otoczka, jaka tutaj jest, widać, że był tu jakiś resort, coś tego typu parę lat temu. Obstawiam, że został wykończony przez COVID. E, wszystko jest opuszczone, wszystko jest zarośnięte, także zejście tutaj jest takie, takie wiecie, na własne ryzyko, jak to się mówi. No ale widok jest ładny, myślę, że warto tutaj przyjechać i zobaczyć. I przede wszystkim jesteśmy tutaj sami, więc to jest ogromny plus, ogromna zaleta. Można podziwiać naturę solo. Wróciliśmy już z powrotem na, w cudzysłowie, parking. Może kiedyś to był parking, może nie. Zbieramy się do naszej strzały, jedziemy ją oddać do miasta, do wypożyczalni. Jedziemy coś zjeść, odebrać pranie i na tym w sumie skończy się nasz dzień. Także było dużo emocji, bynajmniej ja jestem mega wypompowany i naprawdę mega dzień. Już więcej chyba bym nie przyjął na dzisiaj, <laughs> wystarczy zupełnie. Dzięki, że obejrzałeś do końca. Zapraszam Cię na kolejne vlogi, możesz przejrzeć również te, które wstawiałem wcześniej. Nie zapomnij dać łapki w górę i suba. Dzięki, hej!